Dobry wieczór wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie powiem Wam, co słychać u mojego samca, bojownika wspaniałego odmiany Double Tail. Słuchajcie, dzisiaj jest równo dwa tygodnie od dnia przyniesienia go tutaj i wpuszczenia do mojego zbiornika, więc słuchajcie, pomyślałem, że możecie być ciekawi, co po tych dwóch tygodniach się u tego bojka mojego zmieniło. No słuchajcie, mój bojownik przez te dwa tygodnie zmienił się zupełnie. Piękniej, mam wrażenie, się wybarwił. Podrósł co najmniej o połowę. Ja nie myślałem, że on w ciągu dwóch tygodni tak zwiększy masę swojego ciała. No ale tak, wszystko co mu dawałem i co mu daję do jedzenia, wszystko zjada, a jeszcze mam w planach kupić mu taką karmę specjalną dla bojowników, taką typowo pod właśnie te ryby, więc na pewno u mnie głodował nie będzie. Został wyswobodzony z kubeczka może pięćset, może dwieście mililitrów. Już od dwóch tygodni pływa sobie w moim akwarium, gdzie widzicie sami jak ma. Ktoś mi kiedyś pisał, żebym skręcił filtr, że może bije za mocno, ale słuchajcie, ten filtr generalnie robi dużo bombli, ale w rzeczy samej prąd wody nie robi zbyt silny i bojownika nie nosi, nie rzuca nim. Bojownik sam sobie pływa ile chce i generalnie w ogóle nie czuje się zmęczony, więc widać po prostu, że bojownik ma siłę, ma kondychę i po prostu cały czas nawala w tej z powrotem. Także bojownik na pewno nie czuje się zmęczony, prąd wody jest odpowiedni, gdyż widzę, że w ogóle go to nie męczy. Cieszę się również, że nie rosną tutaj zbyt szybko rośliny, po prostu ten bojownik jest tak mega szalony, że widzicie, no jego jest pełno, tak? Ale słuchajcie, temperatura wody, bo to jest najważniejsze. Ja pamiętam sobie za, z czasów swojego wczesnego dzieciństwa, że tak powiem, jak zaczynałem dopiero z rybami i kupiłem bojownika do kuli, gdzie w ogóle ten bojownik w tej kuli nie powinien być, bo żadna ryba nie powinna w niej być. Ale pomijając to, nie dawałem, nie dałem mu grzałki, z tego względu, że po prostu nie wiedziałem, że trzeba, no bo byłem jeszcze dużo młodszy i dużo mniej wiedzy miałem. No i słuchajcie, ten bojownik leżał, był smutny, wcale nie chciał tak dużo pływać, a przecież dobrze wiem już teraz w ramach tego, że cały czas dużo później się uczyłem i czytałem i inni też mi mówili tutaj nawet i na kanale i przyglądałem się, jak inni trzymają te bojowniki na YouTubie. I nawet w sklepie mi mówił, zwracał na to uwagę sprzedawca, że grzałka musi być, bo słuchajcie, jest to ryba z Tajlandii, więc ja również polecam wam, jeżeli myślicie o bojowniku, czy już macie bojownika, dogrzejcie tego bojownika, dajcie mu te dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, nawet trzydzieści stopni i naprawdę ta ryba będzie wdzięczna, ta ryba będzie pływać, nie będzie leniwa, nie będzie gdzieś tam smęcić po kątach, będzie cały czas pływać, będzie pięknie wybarwiona, będzie pięknie rosnąć. Także polecam naprawdę, ryby z Tajlandii są to ryby ciepłolubne i no powinny mieć to dogrzewanie i, i ja zawsze będę trzymał się swojego i no od dzisiaj każdego, czy tego bojownika, czy ja bym jeszcze jakiegoś miał kiedyś, to każdego jednego Odkąd już mam bojowniki, ostatnio, teraz to już podrosłem, to zawsze każdego dogrzewam i zawsze każdy czuje się świetnie. No mam akurat jednego, ale te wcześniejsze, co mi się udało młody wychować, bo raz nawet miałem młode bojki, też również dogrzewałem i naprawdę miały się świetnie, więc polecam, dogrzewajcie bojki, jeśli macie. Naprawdę będą wam za to wdzięczne. To jest ryba z Tajlandii i to ciepło wymaga, gdyż tam jest właśnie taki ciepły klimat i są też ciepłe wody, więc dlatego no, trzeba bojka dogrzać i to jest moje zdanie. Dosadziłem mu tutaj jedną pod kolor, że tak powiem, roślinę, Alternanthera rubre. W moim zbiorniku z razborami bardzo ładnie się rozrosła, mam milion zaszczepków, więc stwierdziłem, że taką jedną podrośniętą zaszczepkę mogę mu tutaj również wsadzić i będzie miał coś pod kolor swojego ogona. No słuchajcie, wszystko w porządku, naprawdę wszystko w porządku u tego bojka. Podrósł, no o połowę co najmniej, wybarwił się pięknie, no więc, więc no, no jest super, jest tak ślicznym samcem mój double tail, że no ja jestem w szczerym szoku, że mogę go posiadać u siebie i jest on mój na własność i wystarczy o niego tylko dobrze zadbać, a będzie, będzie się rozwijał, rósł i żył i piękniał jeszcze, bo jest on jeszcze cały czas młodym, młodym samcem. Mamy tu jedną Military Helmet, która również została wpuszczona razem z tym bojkiem. Drugą to właśnie wam pokażę, gdzie sobie siedzi. Druga sobie siedzi tutaj, a tu wekta, tu, a tutaj double tail. Już wyczyściłem mi wszystkie okrzemki, także wszystko w porządku u bojownika i u Military Helmet. Na, naprawdę wszystko super, woda czysta, roślinki już trochę podrosły, więc jest wszystko super. I jeszcze coś wam pokażę, tylko mm, przestawię kadr na tak jak był, bo z tamtego kadru więcej widać. Jako że pod ostatnim filmem, gdzie narysowałem buźkę na kartce, użytkownik, czytaj użytkowniczka Naomi Akabane, chyba dobrze pamiętam, napisała, że mam talent do rysowania, więc jak już jesteśmy w temacie bojków, to pokażę wam odręczny szkic bojownika, jaki udało mi się narysować. Więc teraz wam go prezentuję, ten szkic. No, to mój odręczny szkic bojownika, a to mój żywy i prawdziwy samiec bojownika. Oczywiście to nie jego portret, ale myślę, że mi nieźle wyszło. Dajcie znać, czy wam się ten rysunek podoba. Także na razie, co u bojka, wszystko w porządku. Do usłyszenia w kolejnym filmie. No i cześć.